Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus mówił do tłumów: z Królestwem Bożym dzieje się tak, jak gdyby ktoś nasienie rzucił w ziemię. Czy śpi, czy czuwa, we dnie i w nocy, nasienie kiełkuje i rośnie, sam nie wie jak. Ziemia sama siebie wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Zaś plon dojrzeje, zaraz zapuszcza sierp, bo pora już na żniwo. Mówił jeszcze: z czym porównamy Królestwo Boże lub w jakie przypowieści je przedstawimy? Jest ono jak ziarnko gorczycy, gdy się je wsiewa w ziemię, jest najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi. Lecz siane wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Wypuszcza wielkie gałęzie, tak że ptaki podniebne gnieżdżą się w jego cieniu. W wielu takich przypowieściach głosi im naukę, o ile mogli ją rozumieć, a bez przypowieści nie przemawiał do nich. Osobno zaś objaśnił wszystko swoim uczniom. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dobrze jest dziękować Panu, śpiewać Twojemu imieniu Najwyższy, z rana głosić Twoją łaskawość, a wierność Twoją nocami. Dobrze jest dziękować Panu. Umiłowani bracia i siostry, chciałem Was dzisiaj wszystkich zaprosić do dziękczynienia. Ewangelia dzisiejsza opowiada nam o nasieniu, o ziarnku gorczycy wrzuconym w ziemię. Co się dzieje z takim ziarnem? Jak słyszeliśmy, kiełkuje ono i rośnie. Ziemia wydaje plon, najpierw źdźbło, potem kłos, a potem pełne ziarno w kłosie. Zaś maleńkie ziarnko gorczycy, najmniejsze ze wszystkich nasion na ziemi, wsiane w ziemię wyrasta i staje się większe od innych jarzyn. Można by zapytać, dlaczego Pan Jezus mówi nam dzisiaj o ziarnach, przecież dzisiaj nie dożynki. Ale może najpierw odpowiem, za co mamy dziękować. Mamy dzisiaj Panu Bogu dziękować właśnie za te ziarna, za ziarna, którymi jesteśmy my sami. Każdy z nas kiedyś był małym ziarnem, małym brzdącem, który rósł. Najpierw chude ździebełko, potem kłos, aż w końcu piękne, dorodne drzewo. Ale na tym nie koniec naszego wzrostu, naszego zadania. Bo każdy z nas ma nie tylko rosnąć, bo rosnąć może każdy i byle jak, ale przede wszystkim mamy wzrastać, wzrastać w wierze i miłości, aby dojść do Królestwa Niebieskiego.
Bo i Królestwo Niebieskie ciągle się rozwija. Ono rozwijało się, gdy nasi rodzice i dziadkowie byli mali, gdy my bawiliśmy się grzechotkami. Rozwija się ono i dzisiaj, kiedy dzieci bawią się różnymi klockami. Bo Królestwo Boże zmierza do pełnego rozwoju, tak jak dziecko zdąża do wieku dorosłego. I tak jak dziecko dąży do dorosłości, tak też i my powinniśmy dążyć do Królestwa Niebieskiego. Można powiedzieć, że dziecko dąży do dorosłości taką drogą, jaką mu dorośli, rodzice, dziadkowie, starsze rodzeństwo ukaże. Jaka jest moja droga dorosłości? I oczywiście nie chcę teraz brać się za wychowanie dzieci, dawać wskazówki rodzicom, jak to robić. Ale zapytajmy dzisiaj samych siebie, jaka jest moja droga dorosłości chrześcijańskiej? Jaką drogą zmierzam do Królestwa Niebieskiego? Bo dróg jest wiele. Świat oferuje wiele dróg, wiele rozwiązań. Ale ode mnie zależy to, co wybiorę. Oto kładę przed Tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo, mówi nam Pismo Święte. Co wybieram w swoim życiu? Co wybieram swoim życiem? Czas, czas szybko mija, a ziarno ciągle rośnie bądź wzrasta. Ile czasu już minęło od mojego pierwszego spotkania z Panem Bogiem w Komunii Świętej? Chwila, w której po raz pierwszy mogłem przyjąć Chrystusa do swego serca. Wtedy wszystko było piękne, uroczyste, odświętne ubranie, piękne buty, biała świeca w ręku. Pierwsza spowiedź, kiedy to obiecywaliśmy Panu Bogu, że od tej chwili będzie już lepiej, że nie będziemy grzechu popełniali. Kiedy to było? Czy ten dzień pamiętamy? A następne spotkania z Chrystusem w Eucharystii? Ile tych pięknych dni jeszcze było? Ile pięknych i prawdziwych spowiedzi w moim życiu? Ale może nawet jeśli było ich niewiele, to ziarenko i tak, i tak wzrasta i rośnie. Różnie bywa w naszym życiu, a my idziemy dalej i ciągle dokonujemy wyboru. Pytanie tylko, czy ciągle słusznego. Ziarno rośnie dalej, jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, czy śpimy, czy czuwamy we dnie i w nocy, nasionko kiełkuje i rośnie, sami nie wiemy jak. Jaki jest teraz moment mojego wzrostu? Dziś, teraz, w tej chwili. Chyba jest to ciężkie nam do ocenienia, więc zostawmy to Panu Bogu, bo On wie najlepiej. Może jesteśmy jeszcze małym ziarenkiem w rękach Pana Boga. Może jesteśmy piękną, zieloną łodygą, a może już wielkim, dorodnym kłosem pełnym ziaren. Może utknęliśmy w jakimś miejscu i nie potrafimy dojrzeć. Może wydaje nam się, że z tego ziarna już nic nie będzie, że nie przyniesie żadnego plonu.
Bracia, siostry, możemy być tylko ziarnem, ale możemy i powinniśmy być kłosem pełnym ziarna. Bo to, że będziemy pięknym ziarenkiem, które ciągle rośnie i rośnie, nic nam nie da. Mamy być ziarnem, które wydaje obfity plon. Dobro, które pomoże innym ziarnom także wzrastać. Ale oprócz tego, że jesteśmy, mamy być ziarenkiem, mamy także być siewcami, którzy pójdą przed siebie i siać dobro wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Dziś tak mało w świecie mówi się o dobru. No bo jak tu mówić o nim, gdy wokół nas coraz więcej zła? Wystarczy obejrzeć program informacyjny w telewizji, kupić dziennik w kiosku, poczytać informacje w internecie, żeby w pierwszych chwilach, minutach, na pierwszych kilku stronach dowiedzieć się o tym, co złe i najgorsze w Polsce i na świecie. Jesteśmy zagłuszeni złem, o którym ciągle nam się mówi, a nie dostrzegamy dobra, które również jest wokół nas, chociaż jest tak maleńkie jak ziarnko gorczycy. Nie będę teraz szukał i wymieniał przykładów dobra w świecie, ale chciałem, żebyśmy, bracie, siostro, pomyśleli przez chwilę, jak wiele dobra uczyniliśmy w swoim życiu. Ilu ludzi może i nam zawdzięcza to, że na ich twarzy pojawił się uśmiech przez nasze dobre słowo, przez nasz dobry uczynek. Bo dobro jest wokół nas, dobro jest w nas. Popatrzmy, co się dzieje wokół nas, oprócz tego wszystkiego, o czym słyszymy, różnych katastrof, klęsk, zabójstw, kradzieży. Ile poświęceń dla drugiego człowieka, ile modlitwy, ile dobra, ile chleba rozdanego drugiemu. O tym się nie mówi, bo to niewygodne, bo to nie przyciąga tłumów. Ale to się dzieje, jest częścią naszego życia. Dobrze jest dziękować Panu i śpiewać Twemu imieniu Najwyższy. Z rana głosić Twoją łaskawość, a wierność Twoją nocami. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że jesteśmy Twoimi ziarnami. Ziarnami, które przynoszą owoc, a nie tylko ciągle rosną. Ale zarazem prosimy Cię, Panie, abyśmy byli także i siewcami, którzy pójdą przed siebie, będą siać wokół siebie dobroć, radość, miłość, życzliwość. Bóg rzucił swe ziarno i w nas i chce, by Jego Królestwo rosło w nas i przez nas. Amen.